Szanowni Państwo, niech ten bal będzie dla nas niezapomnianym przeżyciem, a dla Was, drodzy maturzyści, niech te chwile wspólnie spędzone z gronem pedagogicznym będą w przyszłości miłym wspomnieniem ze szkolnych lat. Bawcie się dobrze, ale i odpowiedzialnie. Wszystkim uczestnikom studniówki życzę wiele wspaniałych wrażeń i udanej zabawy do białego rana. Dziękuję bardzo.
Ten symboliczny bal, to spotkanie ma cechować dobry humor, radość, wrażenia niezapomniane. Dlatego też pozwólcie, że bardzo serdecznie będę Wam życzył w tej chwili udanej zabawy, pełnej nocy pełnej niezapomnianych wrażeń i oczywiście obiecuję, że za te symboliczne sto dni, te pierwsze majowe dni, będę trzymał za Was kciuki. Wszystkiego dobrego.